Witajcie, mamy to. Parlament Europejski przytłaczającą większością głosów przyjął mój raport na temat przystąpienia całej Unii do konwencji stambulskiej. Chodzi oczywiście o zwalczanie przemocy ze względu na płeć, czy też przemocy domowej. Wysyłamy tym samym mocny sygnał do Rady Europejskiej, w której państwa członkowskie podejmują wkrótce decyzję. Mój raport przyjęto oczywiście wbrew pisowcom, którzy głosowali przeciwko. Wszyscy. Tym bardziej duma, ale mniejsza o nich, bo chciałem zadedykować ten niewątpliwy sukces wszystkim tym, którzy od ośmiu lat walczą w Polsce o demokrację, praworządność i prawa kobiet. To duma was tutaj reprezentować i robić swoje. To wielka sprawa, ponieważ przystępując do konwencji dajemy mieszkankom Polski gwarancję. Gwarancję, że dopóki będziemy w Unii Europejskiej, dopóty prawo antyprzemocowe w Polsce będzie obowiązywać. Ale o samej konwencji wkrótce w osobnym filmiku Wam opowiem. Co poza tym w tym tygodniu? Obecna sesja plenarna wypadła na chwilę przed zbliżającą się rocznicą rosyjskiej agresji na Ukrainę, bestialskiej agresji. Debatowaliśmy na temat z Radą i Komisją Europejską, która ogłosiła nowy, dziesiąty już pakiet sankcji. Ma uderzyć przede wszystkim w rosyjski handel o wartości jedenastu miliardów euro. Zabierając głos w debacie, powiedziałem, że wojna Rosjan to wojna cywilizacyjna, że Rosja traktuje Ukraińców jako gorszych ludzi i dlatego chce totalnej likwidacji ich języka, historii, kultury i społeczeństwa. Mówiłem, że jedyny pokój, jaki możemy zaakceptować w Parlamencie Europejskim, to pełne zwycięstwo Ukrainy nad Rosją, bo tylko takie zwycięstwo będzie do zaakceptowania dla Europy i świata. W czwartek na intergrupie do spraw mniejszości językowych zabrałem głos w sprawie wykluczenia języków regionalnych i etnicznych w państwach Unii Europejskiej. Sam jako Ślązak widzę, jak państwo próbuje ukryć, że inne języki niż polski istnieją. Dlatego zaprosiłem posłów na huczne wydarzenie, które organizuję już za miesiąc w Brukseli, dwudziestego pierwszego marca, bo już wtedy Teatr Kores i mianują mnie Hanka po raz pierwszy w Parlamencie Europejskim. Poza tym zabrałem głos na komisji PEGA, gdzie odbyło się wysłuchanie na temat Węgier. W przyszłym tygodniu razem z oficjalną misją Europarlamentu wybieram się do Budapesztu na spotkanie oko w oko z ministrami Orbana. Plotka głosi, że oni w przeciwieństwie do pisowskich ministrów będą chcieli się z nami spotkać. No ale zobaczymy, jak to będzie. A co w weekend, co w regionie? Sobota będzie bardzo intensywna, jak zwykle. Rano w Łaziskach Górnych spotykam się z młodzieżowymi ambasadorami pokoju ze Śląska, tymi samymi, którzy brali udział w pamiętnym wysłuchaniu na temat Ukrainy tydzień temu. Później spotkanie z Marcinem Sitko, autorem książek o Ryśku Riedlu i zespole Dżem. Ja sam prowadziłem kiedyś nieoficjalną stronę Dżemu, stary Dżem kropka P V P L, więc pewnie tematów nie zabraknie. Później w rybnickim biurze spotkanie z profesor Alfredą Będkowską w sprawie upamiętnienia wszystkich ofiar tragedii górnośląskiej, a dzień oficjalnie kończę o siedemnastej w radlińskim MOK-u, gdzie odbędzie się święto mowy ojczystej, a więc Dzień Śląskiej Godki i kaj bydymy mogli po śląsku pogodać. Nieoficjalnie wybieram się później na koncert zespołu Illusion do katowickiej fabryki porcelany. No a już w niedzielę wyjazd do Budapesztu i trzydniowa delegacja z Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Do zobaczenia na szlaku i miłego weekendu Wam wszystkim życzę.